Okej, dzień dobry wszyscy.
Witamy, witamy.
<laughs> Dziękuję. Więc tutaj mamy świadectwo, czyli ja od zawsze od małej wierzyłem w Boga, ale mi się wydaje, że nie byłem dobry kierunek, katoliczny też, ale się zdarzyło, że kiedy 6 lat temu mieszkałem w Portugalii jeszcze i to był ten czas COVID, co się zdarzyło, że miałem taki kolega, że spotkałem 5 lat przed COVID-em i on nigdy mi powiedział, że on był pastorem. Ale zawsze miałem takie spotkanie z nim i on zawsze tak mi mówił, nie bezpośrednio od Jezusa, od Boga, ale taki zawsze przyjemnie, taki gadka. I kiedy przyszedł COVID, on zaczął do mnie mówić, bo miałem takie różne problemy i on mówi do mnie, a Edwin, będę do ciebie się zmodlić, bo wierzysz w Boga, wiem, będę się zmodlić za ciebie od Jezusa. Będziesz powiedział, że wierzysz w Jezusa, że wierzysz, że On umarł i wstał. I się modliłem z nim i to było przed telefonem, bo było COVID, każdy kraj zamknięty. I od ten moment zaczęły się, różne rzeczy się zmieniły w moim życiu, bo pamiętam na przykład ten czas COVID-em, po ten modlitwa z mój ten kolega, który bardzo później się dowiedziałem, że był pastorem, że na przykład finansowo ja zawsze byłem bardzo, bardzo źle, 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 że możecie wyobrazić. I ten czas COVID zaczynam, powiedzmy, oszczędzić pieniądze. To było pierwszy raz w moim życiu. Mam 38 lat teraz, więc wyobrażacie, cały czas to było wydanie, wydanie, wydanie. I to był taki jeden rzecz. Do tego zacząłem czytać Biblię. Zawsze miałem taki Biblia, ale czytałem i jakby nie rozumiałem, nie wiedziałem, co tam było. Ale jakby coś mi prowadzi, że mam czytać ten ważne książki. Więc zacząłem to czytać. I później to był powrót do Polski, bo COVID się szedł i zdecydowaliśmy tutaj z moją rodziną, żeby wrócić mieszkać do Polski, bo przedtem mieszkałem też w Polsce już 13 lat. I wtedy byłem bądź w Polsce, cały czas jakby dużo rzeczy się zmieniło, jakby nie interes na takie rzeczy, które jest na ten świat, który prowadzi, że nie byłem taki dobry człowieku i cały czas się poprawię tego, bo nie jest prosto. I wtedy był taki moment, że z moja partnerka, nasza żona, że widziałem, że bardzo źle się dzieje między nami i zawsze jakby czułem, że chcę to kontrolować, poprawić, ale zawsze jakby coś wróciło, taki moc, taki nic ciekawego.
I cały czas ten proces między to się zdarzyło, bo zacząłem czytać, wiadomo, spędziłem tam na internecie, zacząłem śledzić różnych pastorów, ewangelistów, ludzi, którzy prowadzą słowo Jezusa, Boga. I jest przed taki jeden koleż, znalazłem ten kościół tutaj. Przedtem mówiłem, nie, coś może jest demoniczne, bo wierzyłem, że jest dobre i źle i też demon istnieje. Ale nie wiedziałem, jaki jest sposób, żeby gdzie w Polsce, bo ja wierzyłem wtedy, że w Polsce jest bardzo katoliczny kraj, więc nie będzie taki coś takiego. Ale Bóg mi pokazywał inaczej. Byłem na taki college i tam była taka mapa, Deliverance Map, i tam był Kościół Revival Wrocław. Szedłem tam, zacząłem czytać, co tam jest na Facebooka i uzdrowienia, uwolnienia, i też modliłem się z Bogiem, żeby bo nie wiedziałem, nie byłem pewien, czy to jest prawda, czy nieprawda i Bóg mi kierował tutaj. I pierwsze rzeczy zdarzyło uwolnienia dzięki Jezusa. Amen. I to był jeden część. I później coś się zdarzyło, czy więcej, na przykład po te uwolnienia, różne rzeczy. A na przykład od ten moment uwolnienia już nie piłem, nie zacząłem pić. Nawet to było dla mnie bardzo ciekawe, bo nawet nie chodzi, że szukałem tego, że nie pić, ale po tego uwolnienia już nie piłem w ogóle. To było niesamowite i do dzisiaj trwa. I później kontynuacja, bo czułem, że coś tam Bóg mi prowadzi, trzeba kontynuować ten proces, żeby czy się cieszyć, czy się bliżej do Jego Syna. I też pojechałem do Amsterdam, do Rotterdam, bo tam był apostol taki Catherine Creek. I pamiętam, że nawet ten podróż to było ciężko, bo w domu to była gadka, że nie masz jechać, masz siedzieć w domu. I nawet chciałem jechać samochodem, ale już nie miałem, jakby to była blokada, że nie mogę korzystać z samochód, ale tak byłem motywowany i Bóg mi prowadził, wziąłem autobusem, jechałem 20, prawie jeden dzień do Rotterdam, żeby iść na takie spotkanie i tam byłem, czyli spędziłem obydwie strony 48 godzin, powiedzmy, na może, nie wiem, mniej niż 24 godziny na miejscu, a na tym spotkanie Jezusem kontynuowałem mi uwolnienia, różne rzeczy i amen, bo naprawdę to było niesamowite, bo czułem, że cały czas Bóg chce mi prowadzić, że tam kontynuuj, będzie przed ciebie różne takie rzeczy ci blokować, ale trzymasz, trzymasz. I to była taka rzecz. I też co się zdarzyło jeszcze tak nie, teraz niedługo, bo byłem tutaj 2-3 tygodnie temu i akurat tydzień przed ten Jechać tutaj, miałem taki problem z rękami, tutaj, coś uderzyłem. I pamiętam, kiedy się zdarzyło, bo od razu mówię, a się modlę, Pan Bóg, wiem, że mój ciało to zależy do ciebie, żeby będzie dobrze, ale nie był taki fajny stan. I akurat to trwa tydzień i byłem tutaj u was, tutaj z Jezusem i wróciłem bo ja mieszkam w okolica Konina, czyli mam 3 godziny. I na traca, czyli między Konin a Wrocław, byłem okolica Poznań i tam jeździłem i to było do kościoła. Mówię, o, ta ręka mi cały czas mi boli, będzie musiałem ćwiczyć, trenować, to nie jest ciekawe. Okej. I pojechałem i było akurat taki jeden miesiąc na tej obwodnica okolica Poznania i wróciłem do domu stąd i ten sam okolic, ten nie prawo, bardzo, bardzo, bardzo blisko i akurat była taka muzyka, tak chrześcijaninem słuchałem i zacząłem czuć taki, i wziąłem rękę do góry i mówię, o, a jakby jest lepiej. Okay? I czułem taki gorąco, taki ciepło i znowu robię, o, ale coraz, coraz lepiej, coraz, coraz, coraz. I ja już do domu, czyli jeszcze miałem półtora godziny do domu, mówię, tak. Ale między ten, żeby wrócić do domu, to było takie te 10-15 minut, to było Jezusa ze mną, który mi uzdrowił. I to było jak niesamowite, bo nie czułem to nigdy w życiu. I zacząłem płakać, płakałem, ale to było taki płacz, czułem, że takie ciepło, miłość, jak coś, że nigdy czułem w życiu. I mnie uzdrowi. I wiadomo, człowiek myśli, nie, cały czas, cały czas, cały czas. I nie wiem, ile razy to robiłem, wyobraź sobie półtora godzina non-stop, ale było okej. I chwalę Boga. Tak, cały czas nawet spróbowałem jeszcze tu, <laughs> przez świadectwo, ale jest, więc to tak, to chciałem się dzielić z wami. Amen.